Platforma ta była umieszczona na statku, który przybył na redę portu gdańskiego. Został ten statek przynurzony i do, do momentu uzyskania przez platformę pływalności. W tym momencie specyfika polega na tym, że na statek oddziaływują różne warunki atmosferyczne, jak wiatr, falowanie czy prądy, które również występują na Zatoce Gdańskiej. Ten statek nie jest w żaden sposób zacumowany, więc on cały czas pływając, musimy go utrzymać w jednej pozycji, a w tym czasie platforma uzyskuje pływalność i te same siły oddziaływają również na tą platformę wiertniczą. Więc również wiatr, prąd, musimy to wszystko uwzględnić i w delikatny i dokładny sposób sprowadzić platformę wiertniczą ze statku. Na tym polega cała specyfika tej pracy, że jest, trzeba to wykonać bardzo e, dokładnie i, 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 i precyzyjnie. Platforma nie ma ani dziobu określonego, ani rufy. Holowniki się łapią i ustalamy po prostu, gdzie będzie dziób, a gdzie będzie rufa. I jest to jednostka beznapędowa, czyli nie ma ani śruby, ani steru, którym może wspomagać jak gdyby pracę holowników. W naszej pracy nie, nie może występować rutyna. Każda praca, ka- każdy statek jest inny. Za każdym razem wygląda ta praca odmiennie. Ze względu na to, że, że występuje wiatr, wieje on nieraz z większą siłą, nieraz z mniejszą. Są niekiedy porywy tego wiatru, falowanie, prądy. No w porcie te prądy są w mniejszym stopniu, ale duży wpływ ma przede wszystkim wiatr. Dlatego nie ma rutyny w naszym zawodzie.